Cześć, witam Was serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu z kawą podczas minimediacyjnego espresso. Zapraszam Was dzisiaj serdecznie do sytuacji mediacyjnej, która będzie dotykała zdania: nikt mnie nie lubi, nikt nie chce się ze mną bawić, a przy okazji przejdziemy również do problemu wykluczenia i jak radzić sobie z nim w sali szkolnej i sali przedszkolnej. I to wszystko dzisiaj w czasie tej 15-minutowej sesji z minimediacyjnym espresso. Zapraszam. Zaczynamy od przypomnienia sobie, jak zawsze, schematu trzech kroków minimediacji, czyli SNO, czyli tak jak lecą literki S, N i O. Za każdą z nich skrywa się coś, co jako podążane będzie dawało przestrzeń do tego, żeby znaleźć rozwiązanie. Czyli mamy S, czyli uziemianie tak zwane, czyli szukanie tego, co widzimy, słyszymy, co podpowiadają nam zmysły i co zmysły nam odwzorowują. Czyli tutaj uwalniamy się od ocen, albo przynajmniej próbujemy zrobić tak, żeby od tych ocen się uwolnić. Drugi krok, czyli N, czyli nazywanie potrzeb, to jest znowu to podążanie z mapą, szukanie potrzeb razem z drugim człowiekiem, odwzorowywanie i parafrazowanie zdań, tak, żeby drugi człowiek zobaczył, czy to jest akurat w nim żywe, czy to jest o tym, czy jednak o czymś innym. No i wtedy te potrzeby sobie zaznaczamy na mapie potrzeb i w końcu dochodzimy do tej jednej czy dwóch, których szukamy i których zaopiekowanie w dużej mierze przyczyni się do zakończenia sytuacji konfliktowej. No i ostatni krok, czyli O, to jest już trzeci krok minimediacji metodą SNO. To jest otwieranie okien rozwiązań, czyli co to oznacza w praktyce? W praktyce jest to szukanie takiego, budowanie takiej przestrzeni, w której te okna rozwiązań będą się otwierały, czyli druga osoba będzie w stanie podać więcej niż jedno rozwiązanie. A jeżeli na przykład padnie patowa odpowiedź nie wiem, albo nie mam pomysłu w tej chwili, no to zawsze wy jesteście też od tego, żeby pomóc te rozwiązania znaleźć i zobaczyć, ile ich jest i poszukać w mnogości rozwiązań, które mogą zaopiekować jedną i drugą stronę. No i teraz słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, kiedy przychodzi do was dziecko i mówi, że nikt mnie nie lubi i nikt nie chce się ze mną bawić. I co wy, rodzice, albo co wy, nauczyciele wychowania przedszkolnego bądź nauczyciele szkolni, jesteście w stanie z tą sytuacją zrobić? No bo możecie iść w te szakale komunikaty, nie? Na zasadzie, oj, to jest nieprawda, że nikt nie chce się z tobą bawić, oj, co ty opowiadasz, no pobawcie się z nią, dlaczego nie chcecie się z nią bawić, tak? Bawcie się teraz razem, przeproście się. To wszystko powoduje, że konflikt nie jest zaopiekowany, a potrzeby nie są usłyszane, tylko wszystko jest zamiecione pod dywan i żeby jakoś się to trzymało, wiecie, na te grube, oszyte nici, No to jakoś to będzie, nie? Na tej zasadzie, to jest ta energia. Natomiast ja za każdym razem, jak spotykam się z wami w czasie takich mediacyjnych spotkań, tych 15 minut, to zapraszam Was do perspektywy tej drugiej części, która w Was jest i może rozkwitnąć, czyli do perspektywy patrzenia sercem i perspektywy patrzenia inaczej na konflikt, czyli nie do takiego szybkiego zaleczania i szybkiego używania przyrządów gaśniczych, żeby zadbać o to, żeby dziecko nie odczuwało frustracji, irytacji i innych emocji, które są trudniejsze, tylko żeby przyjrzeć się temu razem z dzieckiem i potowarzyszyć mu w tym, nie? I w takiej sytuacji możecie zacząć od narzędzia, o którym mówiłam ostatnio na moim kanale na Instagramie, czyli o 4 pytaniach Katie Byron. Możecie zacząć od tego jako takie uziemienie, nie? Złapanie tego, czy tak faktycznie jest. Zamiast mówić, nie, tak nie jest, co ty opowiadasz, to jest nieprawda, no możecie iść w stronę, wiesz co, a czy to jest prawda? No i dziecko może odpowiedzieć w tej całej, wiecie, w tych całych emocjach, które nim targają, że tak, to jest prawda. A powiedz mi, czy to jest na pewno prawda? I teraz jak pojawia się to drugie pytanie, to druga osoba trochę dokładniej i dogłębniej przyjrzy się, czy ta sytuacja faktycznie ma swoje przełożenie w rzeczywistości. I potem kolejne pytanie to jest, a jak ty się czujesz z taką myślą? Nie? I dziecko powie, że no, czuję smutek, czuję frustrację. Czasami dzieci też powiedzą, nie wiem, nie wiem, co czuję. Dlaczego tak powiedzą? Nie dlatego, że nie chcą się z wami podzielić swoimi stanami emocjonalnymi, tylko najczęściej dzieje się tak, że dzieci nie potrafią tych emocji nazwać. Czy nie potrafią wam powiedzieć, że czują irytację. To wy możecie w tym potowarzyszyć, nie? Czy to jest tak, że czujesz złość? Czy to jest tak, że czujesz smutek? Czy to jest tak, że czujesz frustrację? Czy to jest tak, że czujesz niemoc? I wy towarzyszycie, a przy okazji nazywacie dzieciom te przestrzenie i one, dzieci, zaczynają to internalizować i zabierać ze sobą i osadzać, nie? No i ostatnie pytanie to jest, a jakbyś się czuła, a jakbyś się czuł bez tej myśli? Nie? I dziecko na przykład powie, że byłoby mi przyjemnie. Czyli że co? Czułabyś radość, czułabyś spokój, tak? No tak, to by było o tym. I teraz zobaczcie, i teraz idziemy sobie do SNO, nie? Że jak ja słyszę, że ty mówisz, że chcesz się bawić z dziećmi, to Czy to jest o tym, że chcesz razem, idziemy do N, drugi krok, zobaczcie. Czy to jest o tym, że ty chcesz bawić się razem z dziećmi, chcesz z nimi spędzać czas, chcesz być przyjęta do grupy? No, że tak, bo ja bym chciała pobawić się z nimi w tą zabawę kucykami pony. Mhm, jasne, czyli ja słyszę, że ty byś się chciała pobawić w tą zabawę z kucykami pony. To powiedz mi, jak możemy o to zadbać? Jak możemy o to zadbać? Wiecie, na razie jesteśmy w sytuacji, kiedy jesteście rodzicem i rozmawiacie z dzieckiem w domu, dajecie mu komfort w domu, dajecie mu towarzyszenie w domu, tak? Wiecie, że nie macie wpływu na to, co będzie się działo w sali przedszkolnej czy sali szkolnej. Jednocześnie chcecie, żeby dziecko miało też taki zestaw narzędzi, z których może skorzystać w sytuacji, która jest dla niego czy dla niej trudna właśnie jak jest w przedszkolu czy w szkole. Czyli, że co możemy zrobić, co możesz zrobić w tej sytuacji? No ja nie wiem, co ja mogę zrobić w tej sytuacji. Okej, słyszę, że teraz nie masz pomysłu. A czy chciałabyś usłyszeć mój? No, chciałabym usłyszeć twój. To ja mam taki pomysł, żebyś zapytała. Ale o co mam zapytać? No, żebyś zapytała dlaczego. Dlaczego wybieracie, że bawicie się same? I wiecie, te dzieciaki, które mówią, nie możesz się z nami bawić albo nie będziesz się z nami bawiła, to one nie mówią tego przeciwko temu dziecku, tylko mówią to dlatego, że chcą zadbać o swoje jakieś potrzeby. I teraz jak spróbujemy używać okularów dobrej intencji i tego, że my staramy się dostrzec dobrą intencję w tym, co mówi do nas druga osoba, to będzie nam łatwiej dostrzec te potrzeby, nie? Czyli, że a czemu chcecie się bawić razem? Nie? Że na czym wam zależy? No bo to jest taka zabawa i na przykład dzieci zaczną mówić, nie? Że to jest taka zabawa, którą zaczęłyśmy już wczoraj, dzisiaj dokończymy i zależy nam bardzo na tym, żeby dokończyć, nie? No i teraz zobaczcie, wasze dziecko może dostrzec to, nie? Może to dostrzec, jednocześnie pamiętajcie o tym, że mądre towarzyszenie dorosłych to jest właśnie to, czego najbardziej szukają rodzice w placówkach oświatowych, nie? Czyli tego towarzyszenia, które otwiera przestrzeń na to, żeby jedna i druga strona była dostrzeżona. Czyli teraz jak sobie z takiego metapoziomu pracy w domu z dzieckiem, towarzyszenia mu, przejdziemy do tej samej sytuacji, tylko teraz z perspektywy nauczyciela wychowania przedszkolnego bądź nauczyciela szkolnego, to tutaj nauczyciel pełni rolę mediatora, który Roztacza opiekę nad zarówno jedną stroną, jak i drugą stroną konfliktu. Czyli nie nakazuje niczego, nie? Nie jesteśmy w tej energii nakazania, że co to są w ogóle za fanaberie, macie się bawić razem, bawcie się razem teraz, tak? Zobaczcie, tego nie chcemy wybierać, nie? I idziemy w stronę dostrzegania nawzajem, jakie tam potrzeby są. Czyli, że ja słyszę, że ty byś się chciała bawić i być uwzględniona w tej zabawie, chciałabyś być jej częścią, a wam zależy teraz na tym, żeby bawić się samemu. Powiecie mi dlaczego i na przykład dzieci powiedzą, bo właśnie zaczęłyśmy tą zabawę wczoraj, okej? Czyli ja słyszę, że to jest o tym, że zaczęłyście zabawę wczoraj. No tak, i tutaj dużo jest takich różnych reguł do tłumaczenia, to bardzo długo będzie trwało, my byśmy chciały dokończyć się bawić. Okej, ja słyszę, że byście się chciały dokończyć bawić, a powiedzcie mi, jak myślicie, ile czasu zajmie wam dokończenie zabawy? No, myślimy, że tak z 5 minut. A jak mówicie 5 minut, to macie na myśli, że tyle, ile na przykład trwa dwa razy piosenka Mam tę moc? No tak, to właśnie tyle będzie trwało. Okej? Czyli jaki macie pomysł, co możecie zrobić, żebyś ty mogła się bawić z nimi i żeby one jednocześnie mogły pobawić się tak, jak też chcą. No to jak one mówią, że za 5 minut przestaną się bawić już w tą zabawę, to ja bym chciała do nich dołączyć za 5 minut, okej? No my chcemy też się z tobą bawić, tylko w inną zabawę. Zobaczcie, i wtedy to nie od dzieci, które mówią, nie możesz się z nami bawić, w ogóle nie jest usłyszane jako nie, tylko jest usłyszane jako tak. Jako tak dla ich potrzeb, czyli dla takiej może jasności, może sensu, a może łatwości, że ta zabawa po prostu już tak narosła zasadami, że jest tak trudno wprowadzić nową osobę, że łatwiej jest dokończyć i zacząć się bawić w coś innego, ale to nie jest przeciwko. I my, dorośli, możemy pomagać dzieciom dostrzegać te szanse, które idą za nie, a później zapraszać ich do świata bez nie, czyli mówienia komunikatu bez nie, czyli nie chcę się z tobą bawić, chcę, zamiast powiedzieć nie chcę się z tobą bawić, możemy powiedzieć chcę teraz bawić się tylko z Kasią, nie? I macie komunikat bez nie, który już zupełnie inaczej też ląduje w drugiej osobie, nie? Także pamiętajcie o tym, że macie przestrzeń, macie gotowość, macie możliwości do tego, żeby o konflikt zadbać inaczej i dzięki temu, że wy dbacie inaczej o ten konflikt, jesteście w stanie to oprogramowanie już dzieciom podawać, żeby one miały to jako automat, a nie żeby miały jako automat, ty mi mówisz nie, to następnym razem ja ci powiem nie. Tylko żeby było tak, że ty mi mówisz nie, bo mówisz tak dla czegoś innego, zobaczmy, o czym to jest razem, nie?
Także dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie mini-mediacyjne. Pamiętajcie o tym, że co piątek widzimy się właśnie na wspólnej przerwie kawowej. Jeżeli macie jakieś swoje trudne sytuacje szkolne, przedszkolne, może rodzinne, którymi chcielibyście się zająć, a brakuje Wam na przykład narzędzia, żeby się temu przyjrzeć i żeby się tym zaopiekować, to napiszcie do mnie maila, albo zostawcie mi wiadomość na Instagramie, albo tutaj na Facebooku, albo właśnie tutaj na Instagramie. No i skontaktujcie się, zostawcie swój ślad. Jeżeli lubicie też te spotkania, to dajcie mi też znać, nie? Co Wam się podoba, na co chcielibyście większego nacisku. Do zobaczenia.